Dzień dobry, Pani Małgorzato.
Dzień dobry.
Spotykamy się tutaj jako Wolne Media Szkolne. To nasi reporterzy. Przygotowaliśmy kilka pytań w związku z jubileuszem. Czy jest Pani gotowa odpowiedzieć na nie?
Zawsze.
Bardzo mnie to cieszy. Pierwsze pytanie zada Pani wychowanka Emma.
Plotki głoszą, że jest nie tylko, że jest pani nie tylko naszym nauczycielem, ale także jej naszej szkoły absolwentem. Czy dużo się zmieniło od tamtego czasu, odkąd pani się tu uczyła?
Bardzo dużo się zmieniło, bo kiedy ja byłam w waszym wieku i chodziłam tu do szkoły, e, chodziliśmy do szkoły również w soboty, czyli mieliśmy sześć dni w tygodniu zajęcia. Uczniów w szkole było prawie trzy razy tyle niż obecnie i jakoś się mieściliśmy. A y, w zeszytach pisaliśmy stalówką w obsadce maczaną w kałamarzu, do którego atrament dolewali dyżurni podczas przerwy.
Bardzo dziękujemy. To jest pierwsze, pierwsze ma Pani już za sobą. Pani Małgorzato, pytanie numer dwa, też Pani wychowanka Basia.
Który przedmiot był dla pani najlepszy, a który najgorszy? I czy jakaś nauczycielka była dla pani wzorem do naśladowania?
E, najlepiej szły mi i najbardziej pasjonowały mi przedmio- mnie przedmioty matematyczno-przyrodnicze, czyli matematyka, biologia i chemia. Fizyka tak mniej. E, moją idolką była e, nauczycielka chemii, pani Bogdańska, która realizowała z nami eksperymentalny program nauczania w klasie siódmej i ósmej, co spowodowało, że nawet poszłam na studia chemiczne. No niestety nie skończyłam ich, ale ta pasja pozostała mi do dziś. Najgorzej szło mi, tylko się nie śmiejcie, z W F u, ale nie we wszystkich konkurencjach, natomiast naj, najsłabszą umiejętnością moją był skok przez kozła i do dziś nie opanowałam tej umiejętności, ale dobrze sobie radziłam natomiast z pływaniem, bo na lekcję pływania jeździliśmy w piątej klasie.
Super, dziękujemy.
To jest nieładnie się śmiać z kogoś, cudzego nieszczęścia.
Ależ nikt się nie śmieje, my się tylko uśmiechamy, że tak dobrze Pani idzie odpowiadanie na nasze trudne pytania.
Tak.
I kolejne z tych trudnych pytań zada też Pani wychowanek z obecnej klasy, Marek.
Czy to prawda, że swojej pierwszej klasy wychowawczej się nie zapomina? Czy pani pierwsza klasa była bardziej mądra czy nieznośna?
Hmm. E, wszystkie dzieci, które uczę, są mądre e, i e, nie mogę powiedzieć, że była to nieznośna klasa, choć mam takie szczęście, że klasy, które uczę, są zawsze bardzo aktywne.
A czy pamięta Pani imiona z pierwszej klasy wychowawczej swoich dzieciaków?
Oj, sporo imion pamiętam. Pewnie nie wszystkie, musiałabym się zastanowić czy zerknąć w notatki, ale pamiętam Radka, Michała, Adama, e, pamiętam Izę, Karolinę, e, Krzysia. Mm. Czy to wystarczy?
Myślę, że całkiem nieźle Pani poszło. Pani Mał...
Łukasza, zapomniałam o Łukaszu.
I pewnie jeszcze o paru innych, ale ma...
Tak.
miejmy nadzieję, że się nie obrażą. Pani Małgosiu, jeśli tak mogę powiedzieć, przepraszam.
Proszę uprzejmie.
Kolejne pytanie będzie od naszego reportera Wojtka.
Poproszę o opowiedzenie dwóch anegdot związanych ze szkołą, kiedy Pani była uczennicą i nauczycielem.
O, mnóstwo ich jest, ale takie chyba najzabawniejsze, które mi się teraz przypominają, to, że w czasach, kiedy ja tu chodziłam do szkoły, była maniera mówienia do wszystkich po nazwisku. Nauczyciele do nas się tak zwracali, było Warakomska do tablicy i my między sobą mówiliśmy też po nazwisku. I moja przyjaciółka z lat dziecięcych, Ewa Krajewska, która była solidną firmą i często do niej zwracali się uczniowie, żeby dowiedzieć się od to, co było zadane. No miała takie wydarzenie zabawne, bo do jej domu, bo kiedyś były tylko telefony stacjonarne, zadzwonił kolega Węgrzycki i pyta: halo, Krajewska? A odebrała jej mama. Mówi: tak, słucham. Ale nie, to Krajewska? No tak, Krajewska, słucham. Ale nie, no weź, ty nie jesteś Krajewska. Jestem Krajewska, o co chodzi? No to weź powiedz, co było zadane z matmy. Natomiast wydarzenie z mojej pracy, jedno z zabawniejszych, to jest wyjazd z klasą pierwszą na Zieloną Szkołę nad Morze z panią trenerką Ewą Ślusarczyk. I podczas tego wyjazdu obchodziliśmy tam Dzień Dziecka i z okazji Dnia Dziecka był ogłoszony turniej tenisa stołowego, bo dużo pierwszoklasistów dobrze grało w tenisa. I jeden uczeń, Michał, taki też bardzo aktywny i chętny, co chwila przychodził do nas do pokoju, a mieliśmy akurat przerwę między zajęciami, dzieci miały czas na przebranie się. Co chwila przychodził i się pytał, przy pani, kiedy będzie turniej? I ja za każdym razem odpowiadam niezmiennie, zejdziemy tam razem, gdy już któraś z nas będzie na dole, możecie schodzić. Uczeń przyszedł drugi raz i pyta, kiedy będzie turniej? Więc ja mówię, jeszcze żadna z nas nie zeszła.
Aha, po pięciu minutach. Proszę pani, to kiedy ten turniej? A ja zapytałam, a, a siedziałyśmy z trenerką obie na jednym łóżku i tam rozpisywaliśmy, rozpisywałyśmy tabelkę do tych rozgrywek. E, I zapytałam go, a czy któraś z nas już jest na dole? On, nie wiem, ale polecę sprawdzić. I dopiero jak dobiegł na sam dół, to chyba zorientował się, że coś jest nie halo. A my zaśmiewałyśmy się z trenerką, do dziś się z tego śmiejemy.
Ja myślę, że niewiele się zmieniło, jeśli chodzi o pytania, <laughs> czy, czy kiedy zaczynamy.
Mhm.
Pani Małgorzato, zostało nam ostatnie pytanie i to pytanie zada uczeń klasy drugiej, Bruno.
Czego pani by chciała życzyć naszej jubilatce?
Czego życzy Pani naszej jubilatce?
E, dobrych uczniów, chętnych, ciekawych świata e, i dużo tych uczniów. E, zdaję sobie sprawę, że jest niż demograficzny e, i pewnie coraz mniej będzie kandydatów do klas pierwszych, ale bardzo bym chciała, żeby było ich dużo i żeby przychodzili z takim pozytywnym nastawieniem, z chęcią e, dowiedzenia się czegoś ciekawego o świecie.
Mhm. Czyli Pani Małgosiu, takich jak mamy do tej pory, ciekawskich.
Tak, nadal, nadal takich uczniów, do których mamy szczęście, na których szczęście mamy trafiać.
Bo
O.
bardzo serdecznie dziękujemy. Zapraszamy do oglądania tego wywiadu zarówno na stronie internetowej, jak i na naszych facebookowych stronach. Dziękujemy jeszcze raz, a to nasza ekipa, naszych reporterów Wolne Media Szkolne.
Polecam się. Zawsze do dyspozycji.
Dziękujemy.